Ma tu reduktora, ale jest dalej szansa.
Doktor ma długie
Ej, strzały, strzały, strzały! Koło łbami przeleciało, w dechę trafiło.
To ja zajebałem haczetą w drzewo, kurwa.
Ja pierdolę. <laughs> Idę stąd, idę!
Zesrany, ale zesrany. Pampersa chcesz? Chcesz pampersika?
Leciał koło głowy, jak ja byłem za nim, kurwa.
Kolą głowy.
Ja słyszałem jak ten pampers pęka normalnie.
Ej, ty. Tak, do ciebie mówię. Daj łapę w górę. Ostatnio na kanale bardzo mało nowych ludzi się pojawia, a podobno algorytm YouTube'a bardzo lubi łapki w górę. Dzięki. Idę lewą krawędzią. Do lewej bramy.
Ja też idę za Michaelem, bo tak byłem.
Nie wiem, czy on nie uciekł już.
Coś piłeś teraz, Michael?
Co?
Ty coś teraz piłeś? Twoja postać.
Nie.
Jestem koło Urala jak coś.
Wy przy drzwiach do wejścia?
Nie? Przynajmniej nie ja. Nie wiem jak Michael.
Minus coś?
Coś do mnie jebało. Zabiłem gościa. Reduktor kurwił, hełm mi odbił twój pocisk.
No to się pyta, czy to ty, Michael, ty kurwa siedzisz cicho.
Bo czytałem czat.
Mówię, czy coś przy drzwiach.
No to kurwa, no to słuchaj, co się mówi, do chuja.
Kurwa, no to czytasz i słuchasz.
<laughs>
<laughs> Czytasz uszami, kurwa.
Ja pierdolę.
I jeszcze do mnie pretensja, kurwiu.
Pewnie teraz dupą czyta, kurwa.
A on do mnie pretensja jeszcze, że kurwiu i mnie wyzywa, a ja tu...
Ale nie, jak cię mógł strzelić, skoro ty jesteś...
Nie zdążyłem ci odpowiedzieć.
Ach ty kurwa.
Jak cię mógł strzelić, skoro ty jesteś pod dźwigiem, kurwa, nie przy drzwiach? Jak cię mógł reduktor strzelić?
Mówiłem, że idę od strony drewnianego na rogu
A tu byłeś. Dobra.
Ale dobrze, nie powiedziałeś.
będę. I stałem na jebanym rogu.
No stałeś, nie powiedziałeś, że przy drzwiach.
Ale ty dostałeś w łeb. Jest jucha.
Dostałeś w łeb?
Ale dostał w łeb i jest jucha.
Tak, dostałem w łeb.
Widzisz, miałbyś czapkę, to byłby chuj złoty.
Miałem czapkę, to wziął chuja w dupie.
<laughs> Ej, nie powiedz, kurwa, była informacja niczym...
Kurwa, powiedz mi, czy to miejsce nie jest kurwa rogiem budynku?
No, niczym. Dobra, powiedz mi, czy jak mówię, czy ktoś przy drzwiach, przy wejściu...
Kto w środku? Kto w środku? Kto w środku?
Ja.
Dobra.
Gościu w środku w jedzeniu.
Jedzeniu? Idziemy od prawej. Od naprzeciwko będę. Żyjesz czy nie żyjesz?
Padłem na ryj, dostałem w czopkę, czyli w oko.
Słuchaj, ja rzucam granat, ty mnie pilnuj, żeby mnie nie zabił.
Uważaj, drugi leci.
Gracz.
Minus.
Wróć! Ja zabiłem kogoś.
Ta, prawie kurwa mojego zabiłeś, chuju. Zajebałeś go.
Nie.
Strajdowałeś się.
Zabiłem.
Tego typa zabił Redziu.
Ta,
Tutaj.
O ja pierdolę.
Oni się wymienili, kurwa.
strajdował się.
Czy Michael, ja cię nie będę na Tarkowie siłą trzymał, no.
Ty, ale jego nie ma, no to co to za trzymanie?
A czyli grasz ze mną, bo nic ci nie zostało.
Nie. Gram z tobą, bo chcę z tobą. Zresztą ty też chcesz Shoguna grać.
Masz half maskę, tato, masz half maskę.
Zajebiście, zajebiście. Jeszcze jedna, kurwa, i w końcu zadanie wykonane. Czy on miał fejkowego fasta? Tego chcę.
Dobrze, że podniosłeś tą half maskę, nie?
A co no? Jeszcze na grina?
Ja jestem pod greenem.
Dobra.
Czyli ile jeszcze potrzebujesz tych half mask?
Jedną. Only one, boys.
A nie dwóch?
Dlaczego?
Tu ktoś konika.
Jeszcze jedną.
Na pewno. Dobra.
A co, masz jeszcze jedną? Masz przy sobie jakąś?
No mam jeszcze jedną, no. Chcesz? To chodź na greena.
Wiesz co? Boję się tego, że się śmiejesz.
<laughs> No chodź, dam ci, naprawdę.
Odjebiesz mnie.
<laughs> Nie.
Czekaj, przełączam na auto, kurwa, i ci
Czemu miałbym cię odjebać?
Jesteście w green.
pierdalam cię
To...
jak kimem, kurwa, co jest?
Masz.
Hej, Michael?
O, dziękuję, Mike.
Słyszałeś o tym?
Miły człowieku.
Widziałeś te bossy, co będą na te custom roads? Czy jak, na tej nowej mapie?
To kurwa to sama. Przecież mi ją zajebał, zanim ja kurwa wziąłem. Kurwa wafel jebany. Później Kesola go zabije, kurwa. Jaki kurwa... To wyjebało go, czy co?
Ale mnie boli.
Ja sobie postrzelę go w nogę, może zareaguje.
<laughs> Nie.
Nie żartuję, nie strzelę w niego.
O.
Aha, to ty się zachodziłeś tam ze śmiechu, kurwa, wesołku. Ja myślę, że to faktycznie ostatnia. Ten mnie tak w chuja robi.
<laughs> Moje kurwa płuca.
Jakbyście znaleźli Wilstony albo Strajki, to ja potrzebuję.
O.
Kiepy dalej zbierasz?
Cześć.
Nie widziałem żadnych podczas tego rajdu.
Mhm.
To się kurwa jak nie zapowietrzył, no. I nie odleciał za daleko. W Daszach się lubią respić papierosy. Gdzie są. Masz tutaj Marlboro, ale Marlboro nie potrzebujesz chyba, nie?
Nie, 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 ja potrzebuję Wilstony i Strajki tylko, bo Marlboro już znalazłem.
Dobra.
Kawał chuja ze mnie, nie?
Jognęło mnie to, że kurwa, że... A gdzie ta maska, którą ja wziąłem? Kurwa, a to jest pytanie.
Ja ci tyle tak ci podsuwałem te pomysły. Tak ci podsuwałem, liczyłem, że się kapniesz szybciej.
Takie, something strange.
If you see something strange, what you gonna call?
Hot bastard.
Nie.
Jezu, jak się wystraszyłem.
O kurde, jest na końcu, tam przy Tojtoju. Umarłem.
Broń mi się zacięła.